Zamiast naszego Key Access i Share Access Signature możemy jeszcze wykorzystać Access Policy. Odpowiednio znajdziemy je, kiedy klikniemy nasz kontener, czyli nasz bezpośredni blob. I odpowiednio Access Policy znajdziemy po lewej stronie. Nasze Access Policy możemy zdefiniować jego nazwę i bezpośrednio z permission wybrać odpowiednie nasze ustawienia. Czyli niech to będą wszystkie oprócz delete. No i jeszcze musimy dodatkowo ustawić datę, od kiedy do kiedy będą ważne. Oczywiście wybieramy właściwą datę i tutaj musimy uważać, bo jeżeli przez przypadek na przykład klikniemy w puste pole, tworzenie naszego Access Policy może zostać wykasowane. Czyli wybieramy odpowiednią datę, tu wstawiamy drugą datę naszą kończącą i na przykład zapomnimy zapisać i bezpośrednio klikniemy sobie w, na przykład w puste pole, kiedy będziemy chcieli wybrać czas. I jak widzimy, nasze ustawienia nie zostały zapisane, a więc musimy zwracać na to uwagę, bo jest to dosyć uciążliwe, jednak nie zostało to jeszcze poprawione w oficjalnej wersji Azure. Czyli ustawmy sobie jeszcze raz odpowiednio nasze uprawnienia, ustawmy datę, tak żeby ona obowiązywała w ramach tego naszego ćwiczenia. Oczywiście Ty zweryfikuj swoje daty i klikamy OK i pamiętamy o tym, żeby kliknąć u góry Save, bo jeżeli wyjdziemy z tego menu, to też dodatkowo przepadną nasze ustawienia. Jest to dosyć uciążliwe, ale musimy o tym niestety pamiętać, jeżeli chcemy korzystać z Access Policy. A więc y, mamy nasze Access Policy, no i teraz jak z tego Access Policy skorzystać, bo kiedy przejdziemy do naszego Share Access Signature, nie mamy tutaj opcji, jeżeli chodzi o wybranie naszego Access Policy. Bezpośrednio nasze Access Policy, czyli nasz link, wygenerujemy z naszego narzędzia, czyli bezpośrednio z Microsoft Azure Storage Explorer. No i oczywiście musimy mieć podłączone nasze główne konto. Oczywiście powtarzam, musi być to główne konto, bo w żaden sposób nie uzyskamy tego z poprzednich kont, które podłączaliśmy, czy to za pomocą klucza, czy Share Access Signature. No i teraz kliknijmy sobie bezpośrednio na nasze konto, na Images i wybierzemy opcję Get Share Access Signature i tutaj wybierzemy sobie nasze Access Policy. Jeżeli wybierzemy właściwe z naszej lekcji, z naszej to, co które stworzyliśmy, to wygeneruje nam się U R L. I oczywiście ten U R L możemy skopiować i teraz bezpośrednio możemy go dodać. Oczywiście tu w żaden sposób Share Access Signature nie znajdziemy tego U R L. Zamknijmy to okno i możemy teraz przejść do podłączenia. Oczywiście wybieramy opcję Use Share Access Signature i tutaj display name wpisujemy dowolny, czyli na przykład Access Policy S A S, wklejamy nasz U R L i możemy zobaczyć, że automatycznie nasz display name został zmieniony. Oczywiście możemy pozostawić taki, jaki został wygenerowany, ale możemy też zmienić na właściwy. Nic nie stoi na przeszkodzie. Tutaj tylko takim małym wyjątkiem jest, że jeżeli wkleimy ten U R L, display name zostanie automatycznie nadany, jednak w żaden sposób nie wymusza to na nas tej nazwy. Możemy oczywiście przetestować nasze uprawnienia, czy mamy możliwość wgrania naszego dowolnego pliku. Ja oczywiście znowu wgram cały folder, oczywiście zagnieżdżając go w kolejny folder images. Oczywiście Ty możesz w dowolny plik wgrać, nie ma to znaczenia. Możesz wykorzystać te, które udostępniłem Ci w materiałach dodatkowych lub po prostu przesłać dowolny plik. Tutaj ma tylko po prostu za zadanie zaprezentowanie tego, że rzeczywiście akurat udaje się przesłać tyle zdefiniowanych obiektów, ile jest akurat w tym przykładowym katalogu. Czyli jak sobie zobaczymy, udało się wgrać w tym przypadku dwadzieścia plików, które znajdowały się w tym katalogu Images. No i teraz pytanie, w jaki sposób ograniczyć te uprawnienia? No i teraz wystarczy, że wejdziemy w nasz kontener, czyli bezpośrednio kontener z bloba, services, klikamy na Images, Access Policy i usuniemy nasz Access Policy, który stworzyliśmy sobie. Usunięcie tego Access Policy bezpośrednio zagwarantuje nam to, że nie będziemy mieli dostępu do tego kontenera poprzez wygenerowane nasze Access Policy. Ja oczywiście przeładuję Microsoft Azure Storage Explorer, tak żeby on sobie zaciągnął te uprawnienia, a nie dopiero wyświetlił informację, kiedy będziemy cokolwiek próbowali wysłać.
No i od razu mamy komunikat u góry, że rzeczywiście nasz Access Signature się zmienił, czyli nasz Access Policy. No i tutaj mała uwaga, jeżeli byśmy wygenerowali nowy klucz, to wszystkie Access Policy przestaną działać i musielibyśmy dodać je na nowo. Jeżeli chodzi o tą lekcję, to to wszystko. Zapraszam do kolejnego materiału.